Można kupić tam klocki, właśnie grzebać sobie w tym miksie. Same zarazki oczywiście zbierać A F E. <laughs> Cześć, witajcie na kanale Klocek T V. E, słuchajcie, korzystając z okazji, że e, jestem w Warszawie, a raczej jak to oglądacie, to już pewnie byłem, ale mniejsza o większość, postanowiłem odwiedzić e, sklep w metrze, który wielu użytkowników e, grupy Lego Polska gdzieś tam polecało i zachwalało. E, w związku z tym, że miałem troszeczkę dzisiaj e, wiele czasu, powiedzmy po południu, więc postanowiłem, że tam pojadę. E, udało mi się trafić na szczęście. <laughs> Nie, oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie próbował władować się do metra bezpośrednio. Natomiast e, znalazłem sklep, znalazłem sklep, wam tu gdzieś pewnie wkleję, jak on wygląda. Znaczy, za dużo wam nie wkleję. Zrobiłem tak naprawdę tylko jedną fotkę z zewnątrz, bo naprawdę sklep z zewnątrz wydaje się niepozorny. No i nie chciałem ładować się tam, wiecie, z aparatem do sklepu. Po prostu, no tam jeszcze nagrałem jakąś tam chwilkę, jak powiedzmy szukam kloca. To pewnie wam też gdzieś tutaj puszczam. Ale chciałem tak podsumować. To, co widzicie, no to kupiłem, wybrałem w tym sklepie. Natomiast za, zacząłbym od początku, bo wiele osób widziałem, że zadaje tam pytania na Facebooku, jak ten sklep wygląda, gdzie jest, co tam jest i tak dalej. Powiem Wam, że tak krótko, krótko, no ja nie mówię krótko, zawsze mówię długo, dobra, ale nie przedłużam. Ten sklep to jest w zasadzie księgarnia, która tak właśnie jedną trzecią części ma wydzieloną na jakieś tam zestawy Lego i powiem Wam, że jest tam, szkoda, że nie zrobiłem fotek, no mogłem zrobić chociaż dwie fotki w środku. Powiem Wam, że na wystawie od zewnątrz, od zewnątrz, to może będzie lekko widać na, na tej fotce, jest tam jakiś jeden regał, gdzie są wystawione zestawy na sprzedaż. Oprócz tego w środku jest chyba taka cała ściana regałów, gdzie za szybkami też są seciki, które można sobie kupić. Niekoniecznie kompletne, powiem Wam. E, niekoniecznie kompletne e, i są ceny na nich e, i uwagi są napisane, czego na przykład brakuje, co jest zamienione i tak dalej, i tak dalej. Było kilka fajnych secików, powiem Wam szczerze, że starych secików z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Oczy miałem ogromne, jak je oglądałem, przez szybę oczywiście. No ale ceny No nie będziemy może dyskutowali o cenach. Dla mnie troszeczkę za wysokie. Myślałem, że uda mi się kupić jakiś secik, natomiast powiem Wam, że troszeczkę jednak szkoda mi było pieniążków, więc stwierdziłem, że nie. Kupiłem co kupiłem, bo oprócz, oprócz właśnie tych regałów ze złożonymi zestawami są takie jakby trzy wielkie, jakby to powiedzieć, jest taki wielki stół z trzema wielkimi przegrodami. Może to będzie lepiej widoczne na tym moim filmiku, który tam starałem się nagrać w międzyczasie, jak szukałem kloca. Trzy takie, trzy takie wielkie jakby przedzielone mm, pojemniki, tak to można nazwać, gdzie są wsypane po prostu miksy. Natomiast z uwag, te miksy są wstępnie przebrane, czyli nie mają minifigurek. No zdarzają się jakieś tam um, drobne części, bo udało mi się znaleźć jakieś nogi, udało mi się znaleźć jakiś torsik, e, jakąś tam jedną minifigurkę, jakąś, jakąś główkę jedną, którą tutaj e, też chyba wziąłem. E, kilka rączek luźnych, natomiast przebrane totalnie, ale e, mimo wszystko w miksie, w tych powiedzmy trzech wielkich miksach można, można znaleźć i wszystko, i nic, powiem Wam tak. Ze względu na to, że w końcu odpaliłem sobie na telefonie, bo przypomniało mi się, że mogę przecież z telefonu sobie wejść na swojego e, Bricklinka. E, wszedłem w moje wanted listy, te, które kurczę obiecałem, że kiedyś tam uzupełnię. I gdzieś tak żonglowałem tymi wanted listami swoimi. E, no i starałem się wyszukać to, czego mi brakuje. I to jest właśnie to w tym woreczku. Większość rzeczy, znaczy no większość może nie, ale część rzeczy udało mi się znaleźć. E, część nie. E, z pozoru błahy klocek, który jest takim, taką małą płytką jeden na dwa z takim wystającym bolcem, haczykiem, że można tam sobie coś na tym powiesić, w kolorze niebieskim. No, próbowałem znaleźć, bo do mojego Predatora mi brakuje jednego. Nie znalazłem za groma. Oczywiście we wszystkich innych kolorach znalazłem. W niebieskim nie znalazłem. Nie znalazłem kilku innych klocków. A powiem Wam, że mieszałem tam dwie godziny, że aż przepraszam pana, <laughs> który tam siedział, bo tam taki starszy, miły pan siedział, sprzedawał. Z czego się dowiedziałem, ja mówię, a to pan składa te zestawy i tak dalej. Mówi, no nie, gdzie, gdzie on? Oczywiście nie. Mówi, że to synowie składają i przywożą na sprzedaż, dosypują miksy i tak dalej. Także okej, szacun. Jest pomysł na biznes, nie powiem, że nie.
Można kupić tam klocki, właśnie grzebać sobie w tym miksie. Same zarazki oczywiście zbierać afę. <laughs> Ale no cóż, trzeba ręce dobrze umyć po, po wyjściu stamtąd, bo nie wiadomo, kto tam mieszał. Widać, że te miksy są brudne, zakurzone i, i, i naprawdę i trafiały się też tam klocki nielegowe i kobi mi się przewijały przez ręce i inne rzeczy, ale wstępnie to są klocki przesegregowane. I powiem Wam, że co chciałem powiedzieć, że można takie klocki sobie kupić na torebki i na przykład taka torebka, to jest taka średnia torebka, nie wiem ile ona tu ma, około, nie wiem, dwunastu centymetrów na dwanaście. Tak wielkość opakowania od płyty C D czy D V D to jest i taka torebka, tylko pełna. Ja mam tu około połowy torebki. Pełna taka torebka kosztuje czterdzieści złotych. Czego tam naładujecie? Tak naprawdę pan powiedział, aby ona się zamknęła. E, o takim klocku mówiłem. Wziąłem w końcu szary, a miał być niebieski. E, dobra, wracając do torebek. E, była jeszcze taka mniejsza torebeczka, taka, e, gdzie taką małą torebeczkę, jak sobie tam zapełnicie w całości, to po prostu płacicie panu dziesięć złotych. E, za taką dużą torebkę całą płacicie czterdzieści złotych. Ja za to zapłaciłem, to jest około połowy, e, zapłaciłem dwadzieścia złotych. Plus trójaczka trzy zeta za separator, bo separatory były osobno w pojemniku przy kasie, więc sobie jeszcze wziąłem separator. Klocki są naprawdę w różnym stanie. Ja Wam może już pokażę. A, i jeszcze kończąc o torebkach. Jest jeszcze jedna wielka torebka, tylko nie pamiętam, ile ona kosztowała. sześćdziesiąt złotych czy osiemdziesiąt, tego nie pamiętam. I klocki są naprawdę różnej, w różnej formie, w różnej kondycji. Są lepsze, są gorsze. Widać było, że były klocki nawet nowe, a nawet bardzo stare, popalone, niektóre były sklejone. Masakra. Wziąłem jak i brudne są przede wszystkim. <laughs> Stan jest naprawdę różny. Ta nawet, o właśnie teraz widzę, że ta płytka jest chyba pęknięta albo brudna po prostu. Nieważne. Wziąłem dwie takie płytki. W sumie nie pamiętam, dlaczego mi ich brakuje, ale miałem na wanted liście, więc już się nie zastanawiałem, bo mówię wam, te klocki, które tu są, ja zaraz je szybko policzę i wam powiem, ile ich jest, bo nawet nie mam pojęcia, ile ich jest sztukowo. Te klocki, co ja miałem powiedzieć? Zapomniałem. Że nie wiem, ile jest sztukowo, ble, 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 ble. Aha, i że tych klocków jakby szukałem większość, bo chciałem właśnie znaleźć z wanted listy. Mieszałem tam dwie godziny, autentycznie dwie godziny stałem i mieszałem w tych klockach. Pan był na tyle miły, że musiał wyjść do toalety i nawet pozwolił mi zostać w środku i po prostu pilnować mu interesu, a ja dalej sobie mieszałem w tych klockach. Także pozdrawiam miłego pana.
No i sobie wziąłem takie dwie płyteczki. Wziąłem sobie jakieś, no zobaczcie, no takie po prostu płytki, bo gdzieś mi brakowało. Nie wiem nawet do czego mi ich brakuje. W pewnym momencie zacząłem właśnie sprawdzać, czy one są legowe, bo trafiłem na kilka innych rzeczy nielegowych. Tutaj jakieś brakują mi chyba śmigła do, znaczy śmigła, do śmigieł jakiegoś helikoptera. Sorry, że mi lata kamera, ale mam dziwny stół, bo dalej jestem jeszcze tutaj na placu bojowym, powiedzmy, w Warszawie, na jakimś małym, dziwnym stoliku i troszeczkę mi lata, ale nieważne. Klocuch cztery, pół, cztery mówię, dwa razy osiem do mojej stacji paliw, gdzie tam wsadziłem dwa, dwa razy cztery, więc sobie go kupiłem. Taki klocek potrzebowałem do straży pożarnej, natomiast w kolorze białym. Nie znalazłem go, a na szybko już chciałem, po prostu jeszcze musiałem dopełnić powiedzmy do połowy torebkę, więc wziąłem czarny, mówię, żeby mi się, wiecie, dopełniło trochę, a on się gdzieś przyda. Trzy krzaczki. Naprawdę, zobaczcie, kondycja jest no różna. To są miksy, to widać, że to są miksy. One są, mają jakieś włosy tu w ogóle. Ja to muszę umyć, ale widzicie, ja sobie zło- złączyłem. To są trzy krzaczki. Jakiś antenek wziąłem, chociaż ich mi nie było trzeba, ale gdzieś pamiętałem, że kiedyś nie mogłem znaleźć, więc wziąłem. Do Predatora chyba tego mi brakowało. Tego, tego, tu jakąś w ogóle znalazłem linkę taką, więc nie brakowało mi jej, ale ją wziąłem. Jakieś światełka, bo oczywiście mój szpital muszę w końcu zacząć budować i tak dalej. Więc taki, takiej drobnicy trochę wziąłem. Wziąłem jakieś takie, o. To jest Lego w ogóle? Jak teraz patrzę. Lego, Lego ma napis. Wziąłem, bo mówię, a może się przyda do szpitala. Aczkolwiek jakościowo i kondycjowo, kondycjowo, jakie słowo. Kondycja tych klocków jest naprawdę różna. Znalazłem jeden taki, więc go po prostu wziąłem jako podstawkę do czegoś. Chciałem kupić szyby do mojego szpitala. No niestety, z szyb jakie znalazłem to jest taka pionowa. Może mi się do czegoś przyda. Patrzę, co ja tu jeszcze mam. Jedna taka mi się udała znaleźć, przezroczysta. Jeszcze jedna taka troszkę mniejsza przezroczysta. Niebieska przezroczysta. I to do Predatora jest strasznie uwalone, ale dobra, wyczyszczę to. Jakiś taki monitorek znalazłem, do szpitala się przyda, jak znalazł. Panel taki sterowania, on chyba do tego samochodu, co ma w moim mieście ten taki telefon, wiecie, że samochód się zepsuł, srutu tutu i, i gościu musi zadzwonić po, po jakąś tam pomoc. I chyba tego panelu mi brakowało. Tego nie pamiętam, ale znalazłem, więc wziąłem.
Krzesełko, które się do czegoś przyda. Główka taka właśnie w miksie była, więc postanowiłem, że a wsadzę ją do jakiegoś ludzika, a wiecie, że mam tych ludzików bezgłów, bezgłowych trochę, więc postanowiłem, że sobie wsadzę. Dwie płytki, zobaczcie jakie brudne, sześć na sześć, czarne. Nie wiem, do czego one mi są potrzebne, ale miałem na wanted liście, więc po prostu wziąłem. Drugie śmigło, powiedzmy, o, wziąłem sobie pojemniczek, jeszcze tu napchałem do środka jakieś trzy klocki. Pojemniczek taki ze straży pożarnej. Stwierdziłem, że do tego mojego moca gdzieś tam fajnie się nada, więc to do moca wziąłem. No i zobaczcie, jeszcze tu kilka, kilka jakichś takich klocuchów mniejszych. Ja je teraz policzę i Wam za chwilę powiem, ile ich jest. Dobra, powiem Wam, że na szybko te klocuchy policzyłem. Klocków wszystkich, widzicie, są większe, są mniejsze. Wszystkich jest chyba osiemdziesiąt cztery albo osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, bo gdzieś mi jeden klocek w międzyczasie wyleciał i nie wiem, czy, czy go dobrze policzyłem. Ale załóżmy, że są osiemdziesiąt cztery klocki, co na cenę dwudziestu złotych przekłada się na dwadzieścia tam chyba cztery grosze za sztukę. Więc teoretycznie powiem Wam, że tragedii nie ma. Myślałem, jak w sumie kupi-, znaczy inaczej, jak kupowałem ten woreczek, te pół woreczka w zasadzie, mówię, dobra, ile on tam będzie kosztował, kupię, coś tam wybrałem sobie, przyda się bądź nie. Jak sobie myślałem, że w sumie może wyjść więcej, ale te dwadzieścia cztery grosze, grosze za klocek, jakbym miał to zamawiać z Bricklinka, znowu by to miało przychodzić pewnie od różnych ludzi, do tego doliczyć koszt transportu. No oczywiście ja tu i tak specjalnie musiałem jechać S K M-ką po to, no ale nieważne. No w sumie koszt transportu <laughs> mi wyszedł też, około tam siedmiu złotych. Ale nieważne, ale pojechałem, zobaczyłem, stwierdziłem, że naprawdę mimo wszystko warto, ale trzeba uzbroić się naprawdę w dużo, w dużo czasu, no bo widzicie, dwie godziny szukałem większość tych klocków, bo już na koniec to po prostu dobierałem kilka części, żeby do, dopchać do połowy woreczka, więc już brałem, co mi pod rękę naszło. Natomiast jest tego od groma. Część rzeczy jest w skrzyniach przesortowanych wstępnie. Ja chciałem kupić szyby, powiem Wam, że chciałem kupić szyby. Pytam się pana, czy ma jakieś szyby. Poszliśmy do pojemnika. Były owszem szyby, ale były to szyby typowo samolotowe, helikopterowe, wiecie, takie, takie do zamykania na przykład helikopterów i tak dalej. Ja chciałem kupić szyby takie, żeby można było, czy okna z szybami, które można wykorzystać w szpitalu. Nie znalazłem nic takiego. Jedyne co to właśnie tego typu i powiem Wam, że, że jeżeli by byłoby ich więcej, to bym ich wziął więcej po prostu, ale nie było, więc wziąłem to, co było, to, co udało mi się znaleźć.
Były na przykład płytki, wiecie, płyty bazowe, ale te trzydzieści dwa na szesnaście chyba. No i w cenach był, no, w cenach droższych, o tak. <laughs> No nie chciałem komentować, nie chcę komentować za bardzo. Kupę kasy kosztowały, szczerze mówiąc. Mówię, było wiaderko, czy tam miseczka z separator, separatorami. Wziąłem sobie jeden, po trzy złote za sztukę. No, zawsze się przyda, ja mam, no nie wiem, ja mam dwa separatory, ale zawsze mówię, że używać ich nie umiałem, aczkolwiek ostatnio się nauczyłem, ale za każdym razem jak coś próbuję robić z tymi klockami, to tego separatora już nie mogę znaleźć. Już gdzieś mam go pierdzielniętego i nie wiem, gdzie on jest, więc i tak robię to, rozdzielam klocki bez separatora. Dobra, żeby za długo nie gadać, kończyć, bo i tak jak zwykle około dziesięć minut wyjdzie. Gdzieś w międzyczasie Wam puszczałem, jak tam powiedzmy szukałem kloca i gdzieś tam te zdjęcie dla przypomnienia, jak wygląda sklepik. Sklepik serdecznie polecam mimo wszystko. Jak ma ktoś czas iść, grzebać, wybrać sobie coś w woreczki, popakować. Ceny są spoko. Można było, a bo jeszcze chciałem kupić głowy do minifigurek. Się pytam pana, czy same głowy można kupić, bo miał minifigurki gdzieś tam luzem. A właśnie, gablota z minifigami jeszcze była. Z cenami. Fajne minifigurki, ale też no, ceny różne, naprawdę różne. E, takie za dyszkę były, ale były takie i za dwieście czy trzysta nawet. No. Ale, więc wracając do meritum, e, chciałem kupić główki, więc tam był taki pojemniczek, pojemniczek z figurkami, więc pan powiedział, że nie, e, bo tam była chyba figurka, nie pamiętam, po dziesięć złotych za sztukę czy coś takiego, ale zaprowadził mnie znowuż do pojemnika, gdzie były części do minifigurek i powiedział, że mogę też do woreczka pakować co chcę, ręce, nogi, głowy, co tam mi tylko się chce. I po prostu taki woreczek z mini, ten malutki, który normalnie z klockami z miksa kosztował powiedzmy dyszkę, z częściami do minifigów on kosztował dwie dyszki, więc myślę, że i tak można sobie coś fajnego uzbierać do takiego małego woreczka, jakichś łebków czy czegoś. Za dwie dyszki to myślę, że i tak cena nawet, nawet spoko by była. Także dobra, kończę, nie przedłużam. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, czy byliście w tamtym sklepie, no bo moim zdaniem fajny sklepik, fajny pomysł. Także Klockozaurze, jeżeli to oglądasz, może zrobić coś takiego w swojej przystani klocków. Może już masz, no nie wiem, ale jeżeli nie masz, a nie chce ci się bawić za bardzo z miksami i odbudowywaniem wszystkiego, postaw na środku taki stół właśnie z jakimiś przegrodami, wsyp miksy i po prostu niech ludzie przychodzą i grzebią. Naprawdę fajny pomysł. Powiem wam, że żebym ja miał trochę czasu, chęci i w ogóle zapału, to bym też pewnie w Malborku coś takiego zastanowił się, czy nie otworzyć. Aczkolwiek Malbork jest małym miastem i ja wiem, czy to by miało popyt. No, Nie wiem. Ale pomysł jakiś jest. No a w metrze ludzi tam, powiem wam, że ojeny, tyle co tam się ludzi przewija w Warszawie w metrze, to po prostu masakra. Miliony, miliony ludzi. Dobra, dzięki, że oglądaliście. Zostawcie łapkę, subika, dzwoneczek i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, bye.